Witam Was serdecznie na kanale Emocjonalne, gdzie przedstawiamy treści terapeutyczne, biznesowe i lifestyle'owe. I dzisiaj kontynuujemy rozmowy nad takim tematem zaprogramowani do biedy. I specjalistka w tym temacie Aleksandra Strugalska. Witaj, Olu.
Cześć Ewa, witajcie słuchacze.
Dzisiaj, słuchajcie, ja szybko przejdę do meritum sprawy. Olu, czy możesz nam opowiedzieć bajkę o lampie Aladyna?
Z ogromną przyjemnością, słuchajcie, była to historia mojego dzieciństwa, na tym praktycznie się wychowałam, więc w mieście Agrabah była sobie księżniczka, był sobie sułtan, był Jafar i był Aladyn.
<laughs>
Młody chłopiec, który był biedny, nie miał domu, który mieszkał właśnie na ulicach Agrabah i był uznawany za tego, który jest nieoszlifowanym diamentem, więc miał czyste serce, był najlepszym z najlepszych, no ale biedny, ubogi, bezdomny. No i kiedyś przypadkiem poznał księżniczkę. Księżniczka się w nim zakochała, ale Jafar chciał poślubić księżniczkę. Jak się domyślacie, Jafar jest złym charakterem w tej opowieści. No i postanowił powiedzieć księżniczce, że zabił Aladyna, a tak naprawdę go uwięził i wykorzystał po to, żeby uzyskać lampę. Lampę, która spełnia trzy życzenia. No i księżniczka, która już później poznała Aladyna jako księcia, którym udawał, że jest, bo nie był, ale tak bardzo kochał tą księżniczkę, że udawał przed nią księcia, ponownie zobaczyła jakby w nim tego chłopaka przez iluzję. No on oczywiście wypowiedział życzenie właśnie, żeby być księciem, a później wypowiedział również życzenie, żeby uwolnić dżina, co było tylko dowodem na to, że jest właśnie taki lojalny, że ma takie czyste serce, że robi same dobre rzeczy. A Jafar na końcu został zniszczony, a sułtan, który był ojcem księżniczki, chciał dla niej jak najlepiej, ale nie wiem, czemu w tej bajce był taki bardzo naiwny i w sumie mało sprawczy jak na sułtana. Natomiast zaakceptował ich związek, czyli księżniczki i bezdomnego chłopca o czystym sercu. No faktycznie, faktycznie jest bajkowo. Natomiast słuchajcie, jak się nad tym zastanowimy, przynajmniej w moim otoczeniu tak było, ja zawsze poszukiwałam mężczyzn czy tam partnerów, którzy właśnie byli ubodzy, byli trochę jak Aladyn, ale mieli dobre serce, wiedziałam, że nic złego mi od nich nie spotka, no bo przecież nie są bogaci. I moja mama zawsze też powtarzała, znajdź sobie dobrego, biedniejszego chłopaka, bo on cię będzie kochał, on cię będzie szanował.
Mhm.
Mam wrażenie, że wszyscy wychowywaliśmy się trochę na tej bajce, tak demonizując ludzi, którzy mają pieniądze, jako tych chciwych, złych, zdradzających, nielojalnych. I okazało się w prawdziwym życiu, <laughs> że jak już trochę wyszłam z tego pudełka, trochę opuściłam symulację matrixową, okazuje się, że ludzie bogaci wcale tacy nie są. Tak samo ludzie biedni nie są tacy jak Aladyn. Ewa, czy się ze mną zgadzasz?
Tak, zgadzam się. Tak, zgadzam się. Ja bym powiedziała, jak no w każdej grupie społecznej jakiejś, tak? Czy weźmiemy grupę zawodową nauczycieli, czy weźmiemy grupę zawodową lekarzy, czy weźmiemy grupę bogaci, czy weźmiemy grupę biedni, tam są ludzie w cudzysłowie źli i dobrzy. To jest nie do końca dobre określenie, tak? Ale w każdej grupie będą osoby zaangażowane w swój zawód, niezaangażowane w swój zawód, tak? Będą osoby lojalne, będą osoby nielojalne, będą osoby, nie wiem, roszczeniowe i będą osoby skromne. W każdej grupie to można by było może pokusić się o badania, jak to dokładnie się będzie rozkładało, nie będę tego robiła, ale w każdej grupie są różni ludzie. To jest przekonanie bardzo stare, sięgające czasów, no nawet nie wiem ile tam lat wstecz, tysięcy, że biedny, ubogi to dobry, to takie cnotliwe życie, to jest dobro, a bogaty to zły. I pieniądze są złe, krótko mówiąc. Myślę, że takie mamy przekonania w większości.
Tak, jak najbardziej. Zobaczcie, mówiąc zaprogramowani do biedy, żyjąc w takich przekonaniach negatywnych o pieniądzu, przekonaniach, na których się wychowywaliśmy. Ja jako dziewczynka, słuchajcie, przynajmniej 5 razy w tygodniu oglądałam to na kasecie VHS, młodsi pewnie jeszcze nawet nie kojarzą w ogóle, co to jest, ale na wideo.
Tak.
Już ta kaseta była naprawdę taka mocno zniszczona i w ogóle była, z tego co pamiętam, w wersji angielskiej. Mój tata kupił mi ją na rynku bałuckim, od ruskich oczywiście, więc no kiedyś nie było innej opcji, więc ja nie dość, że się wychowałam na angielskiej wersji, to jeszcze, więc tam połowę rozumiałam, połowę nie, ale przekaz był ten sam. I zobaczcie, cofnijmy się do starych bajek Disneya.
Mhm.
Zawsze bardzo wyraźnie był pokazany zły charakter. Najczęściej była to osoba u władzy, najczęściej była to osoba bardzo zamożna, bardzo chciwa, generalnie na jednym jej tylko zależało, czyli na sobie. A te osoby, które były właśnie takie cnotliwe, Były wyrzutkami, były osobami biednymi, osobami miłymi. Zobaczmy Robin Hooda.
Mhm.
Zrobiliśmy z niego bohatera. A jak się zastanowimy jako dorośli nad tym, to Robin Hood był złodziejem. I teraz wyobraźcie sobie, że mieszkacie w przepięknym mieszkaniu, czy tam domu. Dorobiliście się swoją pracą i nagle wpada taki Robin Hood, czyli jakaś osoba z innej dzielnicy i mówi: o, ty jesteś bogaty, ty jesteś zły, to ja to zabieram i rozdam swoim kolegom, bo tobie się nie należy, bo jesteś bogaty. No przecież to jest absurdalne, ale na tym się wychowywaliśmy.
Mhm.
Ja jako dziewczynka nie było tygodnia, żebym nie udawała, że jestem Ginewrą, tak?
Mhm.
Chciałam być tą księżniczką i wyglądałam tego Robin Hooda, który da biednym, ograbi złych, bogatych. No przecież to jest absurdalne, jak się nad tym zastanawiam. I potem sobie tak żyjemy i myślimy sobie, no dlaczego nie jestem bogaty? A może dlatego, że jesteś przekonany, że jak się staniesz bogaty, to będziesz złym człowiekiem, albo bogactwo jest powiązane tylko ze złem, a wcale nie jest. I mało tego, my kiedyś nagrywałyśmy odcinek o tym, że poziom zamożności jest często adekwatny do poziomu rozwoju, tego, jak nazwijmy, jesteśmy życiowo wyedukowani, ile lekcji przerobiliśmy, tak?
Tak. Mhm.
I zobaczcie, no chyba Aladyn miał ich sporo, skoro był bezdomny.
Mhm.
Poza tym, która księżniczka spojrzy na bezdomnego? No przepraszam bardzo. To są dwa różne, skrajne światy. I nie mówię dlatego, żeby umniejszać ludziom bezdomnym. Natomiast wyobraźcie sobie taką sytuację. Podchodzi do was młody chłopak, może nie pije, ale bezdomność często jest powiązana z problemem alkoholowym czy jakimś innym, ale podchodzi do was młody chłopak w obdartych ubraniach, generalnie to, nie wiem, może śmierdzi, może nie, no i tak się kręci. No a wy, mając wysoki status, czyli wysiadacie, nie wiem, z Mercedesa, macie dostatecznie dużo pieniędzy, macie dobrą pracę, myślicie sobie, wow, ale atrakcyjny mężczyzna, on to musi być dobry i prawdomówny i będzie mnie szanował. Nie, tak nie będzie, bo ta osoba ma mnóstwo rzeczy do przerobienia ze sobą.
Mhm.
Więc my w takich bajkach jesteśmy wychowywani, w takich bajkach żyjemy od dziecka i później to jest przekazywane dalej. To jest jeden z programów.
Mhm. Tak, dokładnie. Dzisiaj tak bajkowo, ale to jest bardzo ważne, żeby każdy z nas sobie uświadomił, na jakiej bajce był wychowywany i No, czy chcecie, drodzy słuchacze, nadal w to wierzyć, czy warto no, wyjść z bajki, odczarować, dorosnąć, stanąć na nogach i zastanowić się, dlaczego mam tak, jak mam, jak jest źle, no to co się dzieje, no i czy chcę to zmienić, no bo w sumie możecie nie chcieć tego zmienić, to też jest decyzja, tak, że nie zmieniacie, ale żeby naprawdę nie być w takiej bajce, w tej dziecięcej takiej naiwności, że tak jak już powiedziałam, no ludzie są różni, tak? I nie, to nie jest tak, że bogaci są źli, no to po prostu jest przekonanie, tak?
Tak.
Mhm.
Myślę, że bycie złym w cudzysłowie czy dobrym to jest indywidualna cecha każdego człowieka, sposób jego zachowania, tak? Więc czy on będzie bogaty czy biedny, to mamy takie same prawdopodobieństwo, że trafimy na złą czy na dobrą osobę. Ale tutaj chcę jeszcze przywołać to, co kiedyś Ewa mi powiedziałaś na terapii.
Tak.
Ola, obudź się, księżniczko, to nie jest bajka, tak mi Ewa powiedziała, bo o, jaka byłam zła. W każdym bądź razie, zobaczcie, często też jest taki motyw powtarzany, że jest sobie taka smutna, niezauważana księżniczka potrzebująca ratunku i nagle wjeżdża książę na białym koniu.
Mhm.
Abstrahując od płci, większość ludzi żyje swoim takim samym cały czas życiem i czeka, aż ktoś ich uratuje, a ktoś wpadnie w ich życie i zmieni na lepsze i nagle pojawiają się miliony i szczęście i dobre jedzenie i przyjaciele i prawdziwy związek i tak dalej. Ale to tak naprawdę trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje życie. To my jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby się uratować.
Mhm.
To my jesteśmy odpowiedzialni za zbudowanie tego życia, którym chcemy żyć, a nie jakiś książę na białym koniu, który wiecznie pojawia się w bajkach.
Tak, tak. I wszystko było dobrze i żyli długo i szczęśliwie. <laughs> Tak, to bajka, także tutaj zwróćcie, drodzy słuchacze, uwagę na swoje programy, na swoje zaprogramowanie.
Dokładnie tak.
Myśmy sporo mówiły o finansach, o pieniądzach, ale przypomnijmy, zaprogramowani do biedy nie tylko finansowej, tak? Do takiego biednego życia, takiego no ciągle to samo, tak? Ciągle to samo, brak rozwoju i taka ubogość doznań, wrażeń, jakichś spotkań, wyjazdów, ubogość życia, ubogość duchowa, mentalna, emocjonalna, to też jest bardzo ważne.
Tak.
A w sumie to tak jak Ola powiedziała, jeżeli jesteśmy rozwinięci tu, to w świecie materialnym znajduje to odzwierciedlenie w takim dostatku finansowym, materialnym właśnie. I jeszcze tak już na deser, Ola, z Twojego artykułu Kapitalizm, toksyczna spirala konsumpcjonizmu. Co Ty masz na myśli? Powiedz naszym słuchaczom.
No to jak byliśmy, słuchajcie, przy tych bajkach, przy tych księciach, Aladynach, Robin Hoodach i tak dalej, to tak samo, nie wiem, czy zauważyliście, ale wmówiono nam, że mając, posiadając, biegnąc coraz więcej, coraz droższe rzeczy, nagle zapewni nam to właśnie jakieś spełnienie, że poczujemy się bardziej szczęśliwi, że jak będziemy wyglądać lepiej, będziemy bardziej kochani, że jak pomalujemy się tymi kosmetykami, to zrobimy w końcu coś dla siebie, tak?
Mhm. Mhm.
To jest teraz takie popularne w branży beauty.
Mhm.
Zrób to dla siebie, nie rób tego dla niego. Kiedyś, kilkadziesiąt lat wcześniej, wiecie, jak się sprzedawało kobietom kosmetyki? Zapewnij sobie uczucie swojego męża. Niech spojrzy na ciebie tak jak na tą jedyną, tak? Teraz no, sprzedaje nam się, że to my mamy na siebie tak patrzeć. Tak czy inaczej, kolejna ilość rzeczy, którą nabędziemy, nie zapewni nam szczęścia, nie uzupełni tego braku, który będziemy cały czas czuli w sobie, nie zwiększy nam naszej pewności siebie, nie wypełni tych rzeczy, których tak naprawdę potrzebujemy i musimy przerobić u siebie wewnątrz. No i tak kapitalistycznie kończąc, no to zobaczcie, wracamy do tej spirali, o której mówiliśmy w poprzednim odcinku, czyli jesteśmy jak te chomiki. Zarabiamy dostatecznie dużo, żeby przeżyć, ale niedostatecznie, żeby żyć, tak?
Mhm.
Więc co będziemy robić? Będziemy się zadłużać, czyli będziemy brać, nie wiem, kredyty, będziemy robić zakupy na kartę kredytową i będziemy musieli dalej chodzić do tej pracy, bo będziemy musieli spłacać tą kartę kredytową, spłacać tą ratę kredytu. To będzie taki niekończący się wyścig za nowymi, fajnymi rzeczami, dobrze, które może sobie kupię za miesiąc, może za dwa, będę na nie odkładał, będę pracował ciężko i nie spał po nocach po to, żeby kupić sobie kolejną rzecz, która udowodni moim znajomym, że jestem dostateczny, że jestem wart kochania, że jestem dobry. No i tak sobie kręcimy się w tym kołowrotku kapitalizmu.
Mhm. Tak, ale na szczęście mamy dla Was dobrą wiadomość. <laughs> Drodzy słuchacze, możecie wprowadzić zmiany w swoim życiu.
<laughs>
Pierwszą zmianą jest to i pierwszą dobrą rzeczą jest to, że oglądacie ten odcinek i może też dwa poprzednie, jak nie, to zapraszamy Was serdecznie. I co możecie z tym zrobić? W poprzednim odcinku Ola mówiła, że terapia i rzeczywiście tutaj z mojej strony bardzo serdecznie Wam polecam terapię, bo praca z przekonaniami w podświadomości to jest bardzo ważny etap, żeby najpierw sobie uświadomić, według jakich przekonań, które uznajemy za prawdę, za fakty, żyjemy i można pracować z przekonaniami, które nam nie służą, uwolnić się od nich i uświadomić sobie, nawinąć tam, tak jak Ola mówiła, na te nasze zwoje w głowie, przekonania, które nam służą, które chcemy świadomie mieć w tej głowie i z nich korzystać. Także z mojej strony ja polecam terapię. A ty, Olu, co ty możesz polecić naszym słuchaczom?
Oczywiście poza terapią, tak jak wspomniałam wcześniej, to słuchajcie, czytajcie.
Czytajcie dużo, uczcie się, doświadczajcie nowych rzeczy. Mówi się, że podróże kształcą. Wyjedźcie, popatrzcie na innych ludzi, na inne społeczeństwa, na inne reguły, na inne zasady, więc po prostu edukujcie się, poszerzajcie swoje horyzonty, które pozwolą Wam zmienić perspektywę. A jak już ta perspektywa się zmieni, oczywiście cały czas przy okazji terapii, <laughs> jak już ta perspektywa się zmieni, jak już będziemy mieli właśnie to uświadomienie, no to czas działać. Okej, takie życie bym chciał mieć, co zrobię, żeby je osiągnąć, tak? Czyli nie tylko zatrzymanie się w sferze uświadomienia i marzeń, ale przejście później właśnie do działania, do tego planowania i akcji, która doprowadzi nas do naszego wymarzonego celu. Ja tutaj wypisałam 3 punkty w swoim artykule. Czytaj i słuchaj, zmień otoczenie, ucz się, planuj i podejmij działania. I tego Wam życzę. Ja wiem, że to jest długa droga i czasami, nie no w sumie zawsze, dosyć trudna, wyboista, przysparzająca różnych emocji, ale nic nie przyniesie Wam spełnienia jak to, kiedy będziecie dążyć do swojego celu, kiedy poznacie siebie prawdziwych, kiedy zaczniecie żyć pełnią życia, a nie tylko przeżywać je jak takie roboty.
Tak, Ola, no pewnie tutaj się podpisuję pod tym, co mówisz i chcę, słuchajcie, jeszcze podbić działanie, tak? Bo mówimy o tych przekonaniach, które mamy w głowie, myślach, które mamy w głowie, o emocjach, które się z tym łączą, ale jeżeli dokonamy zmian w naszym umyśle, a to nie znajdzie odzwierciedlenia w świecie materialnym, realnym w postaci działania, to się nic nie zmieni. To będziemy takimi wiecznymi marzycielami albo dziećmi, które próbują zaczarować świat. Znam osoby, które afirmują 2 lata przed lustrem i się nic nie zmienia. No bo to tak jest, tak? To jednak trzeba coś fizycznie wykonać, żeby w tym świecie realnym, materialnym się zmieniło. Pamiętajcie, że są te 3 czynniki: myśli, emocje i działanie. Także tego życzę, tego życzymy. I przypomnę, że tak, link do Oli artykułu będzie podpięty. Lajkujcie, pytajcie, udostępniajcie nas. Dziękujemy serdecznie za dzisiaj. Dziękuję, Ola, bardzo Ci serdecznie.
Dziękuję, Ewa, i drodzy słuchacze, powiem Wam tak. Księżniczki, książęta, obudźcie się. Do zobaczenia za 2 tygodnie.
Do zobaczenia, wszystkiego dobrego.